No oczywiście, że złote medale wygrane zawsze cieszą, jednak należy pamiętać, że jest to tylko pewien etap w przygotowaniach do Igrzysk Olimpijskich, do kwalifikacji w Duisburgu. Na pewno ten puchar jest troszeczkę słabiej obsadzony niż ten poprzedni w Szeged sprzed 2 tygodni. Jednak w osadzie K4 były zwyciężczynie ostatniego pucharu Chinki. Również postawa w wyścigach sprinterskich i Kasi oraz dwójki pokazuje, że no, cały czas zmierzamy w dobrym kierunku. Ja zresztą uspokajałem i kibiców, i zawodniczki, zwłaszcza przez Szeged, że nie byliśmy jeszcze absolutnie w formie, żeby ścigać się z najlepszymi na świecie. Jednak no, te 2 tygodnie treningu na Węgrzech, gdzie pozostaliśmy, pokazują, że no, kierunek jest dobry, bo w tym roku Duisburg jest tym startem numer 1. Jednak też należy pamiętać i czujemy to, że będą oczekiwania w Krakowie podczas Igrzysk Europejskich. No i nie wypada być gospodarzem i być w słabszej formie. I gdzieś tam ten pierwszy szczyt formy w tym sezonie ma właśnie przypaść na regaty w Krakowie. Nie ukrywam, że jako drużyna marzymy o 6 kwalifikacjach, bo to przy możliwości wystawienia 2 osad indywidualnych na 500 metrów oraz 2 dwójek daje duże pole manewru, może zapewnić start 6 zawodniczkom w Igrzyskach Olimpijskich, gdzie jest to zawsze marzeniem sportowca. Daje także większe możliwości taktyczne zgrania czy ustawienia osad. No i podjęliśmy gdzieś tam takie wyzwanie zimą, że spróbujemy zawalczyć w Duisburgu o 6 kwalifikacji, jednak żeby to się spełniło, to osada K2 nie może płynąć w osadzie K4. No i to już był taki pomysł po poprzednim sezonie, kiedy wiedzieliśmy, że Sandra Ostrowska zostaje w grupie młodzieżowej, Martyna Klat wyjdzie, że będziemy próbowali tej dwójki Martyna z Heleną Wiśniewską. No nie wiem, gdzieś tak intuicyjnie ja czułem, że może to być dobra osada. Oczywiście jeszcze jutro kolejny finał przed nimi. Na pewno liczymy też, że druga dwójka nasza utytułowana zakwalifikuje się do tego finału, a finał zawsze rządzi się swoimi prawami i tu nie można nic przesądzać po eliminacjach. Jednak tak, to są dzisiaj kandydatki numer 1 do startu w Duisburgu w olimpijskiej konkurencji K2 500 metrów.